Witamy ponownie. W zasadzie przed kilkoma sekundami nagrywaliśmy meczyk I S M trzy. Nie wiem, czy ten meczyk wrzucę od razu jeden po drugim, ale tak naprawdę nagrywamy go jeden po drugim. S T jeden, dziewiąty heavy tank rosyjski, a po nim jest I S cztery.
Czwarty.
Tak, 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 I S cztery. Mi się to myli, bo ja akurat y, grałem jeszcze przed patchem y, i, i tym czołgiem po prostu nie grałem w ogóle. I na początku, jak patrzyłem się na statystyki S T jeden i I S A osiem y, w, na testowych serwerach, to sobie myślę, chuja, nie będę grał tą S T jeden, będę grał I S M osiem na pewno, bo jest dynamiczny, szybki, ale jednak w rzeczywistości później okazało się, że, że jednak zbyt miękki. Tam wszystko w tego I S A osiem prawie wchodzi, ciężko nawet się kontuje. A, a ten czołg, ja nim nie grałem, ale jaki jest, mam nadzieję, że powie nam właśnie gracz Zylut, który tym czołgiem rozegrał meczyk fajny na Zatoce Rybackiej. To witam serdecznie Zyluta.
No, witam serdecznie również.
Z nami te, tam kaszle mama jakiegoś kolegi. Z nami też tu właśnie są koledzy, którzy teraz nagrywamy trzy filmiki pod rząd, czyli ten, jak się nazywałeś z I S A trzy?
Quirrino.
I ten, który za chwilę będziemy nagrywać.
Congressman.
Tak jest, Kongresman. Yy, a tutaj mamy Zyluta, S T jeden. To co Zylut, mów, bo ja jestem też ciekaw, co ty mi o, o nim powiesz. Yy, gdzie on jest twardy, czy wszędzie jest twardy, jakie ma słabe punkty, jak się nim prze... W ogóle co wiesz, to gadaj.
No, co do czołgu, no jest przeciwieństwem na pewno I S A osiem jest wolny, ale pancerz nadrabia tą słabą mobilność, no działko jest rewelacyjne, szczególnie na złocie czterysta penetracji robi swoje.
Znaczy działko jest rewelacyjne, ale to samo działko też ma I S osiem i I S cztery w zasadzie.
Dokładnie.
Tylko że yy, troszeczkę gorzej przeładowuje. Ile dokładnie z tymi wszystkimi modułami i perkami?
Bez, bez braterstwa broni ładuje jeden, jedenaście i pół sekundy.
Aha.
Ale to i tak jest nawet świetny wynik jak na ten tier.
No jest świetny, ale są chyba lepsze wyniki.
Nie narzekam.
Nie wiem, czy M, M sto trzy chyba jest lepsza, nie?
No tak, no ma tam delikatnie szybszy reload, ale
Mhm. Ale chyba największą jego zaletą, y, oprócz tej lówki, jest y, to, że jest on twardy, nie?
nie jest naprawdę twardy.
Y
Czasami nawet dziesiątka potrafi zrykoszetować na nim.
mhm. Ale co on ma takiego twardego? Tą wieżę, czy... czy...
Wieża i kadłub z przodu, nie licząc przedniej płyty, jest wyśmienity, można tak powiedzieć.
Ka Aha. No, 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 no. Gdzie ma największe weak spoty ten czołg?
No to szczególnie przednia, dolna płyta.
Aha. O, tu koleś
No tu nie zauważyłem właśnie kolesia i...
No, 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 ale już go masz. No już udało ci się dwóch zabić, więc y, początek dobry. Damage może na razie taki sobie, ale, ale dwóch już jest. Ale tu masz blokadę y, trupów, nie? Czyli jest ok.
Tak, no.
Dobrze, że...
Tutaj fajnie,
No, no.
tutaj fajnie ten prototyp tak przed artą można powiedzieć, że osłaniał nawet.
No, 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 no. Czyli miałeś fajną osłonę. Y, no i jedziesz dalej na T dwadzieścia dziewięć. Y, T dwadzieścia ci pomaga.
Tak, no w tym momencie zobaczyłem, że on jedzie na niego, więc chciałem... pomyślałem, że pomogę mu. Bo widziałem, że raczej szans nie będzie miał przeciwko niemu.
Mhm.
A tutaj teraz pod kolegę na arcie go wyciągałem. Tutaj plutonik jechaliśmy.
A właśnie, nie zauważyłem. Tak, masz plu-, plutonik z kolegą Matelofusem.
Matelofos, tak.
Yy, oczywiście współpraca, zawsze plutony z artylerią, to artyleria głównie pomaga mm, swojemu plutonowi przede wszystkim, nie? Mm, okej.
No tutaj chciałem jechać na ich bazę, ale zob- zobaczyłem, że właśnie w mieście tam przedarli się i postanowiłem się cofnąć. I to opłaciło się nawet.
Mhm. Y, Ale ty- ten czołg chyba y, nie, nie charakteryzuje się dobrą mobilnością, nie? Tam y, jaka maksymalnie chyba wyciąga coś około trzydziestu, nie?
Tak na prostej drodze trzydzieści trzy na godzinę może pojechać.
Aha.
Ale w zupełności to wystarczy.
A wieża obraca się w miarę dynamicznie, czy... Bo jest zajebiście duża, nie?
No, <laughs> jest dużo takie w wodogłowie. Ale no jest wolna.
Wodogłowie? No, no, no. Przypomina mi trochę, mm, nie wiem, czy oglądaliście takie przyrodnicze mm, seriale o y, termitach.
<laughs> Nie.
I tam są takie żo- żołnierze termici, nie?
<laughs> Nie.
I oni mają takie jebane głowy, nie? Mm. No, pi- Później ten, y, jakbyście chcieli, to tam wyślę w opisie jakiś filmik y, o termitach, żebyście porównali mm, y, właśnie termita z S T jeden.
No. A tutaj jak już widzicie jest wynik, no sześć do dziesięciu przegrywamy.
No, nie dość, że sześć do dziesięciu, ale u nich jeszcze zostało pięć ósemek, a u was tylko jedna ósemka, no i ta sama ilość dziewiątek.
No tu niestety nie udało się jakoś. Nie, nie weszło.
Ale czekaj, jak ja dobrze widzę, to, bo wiem, że ty w tym meczu zabijesz dziesięciu, a u nich zostało ośmiu. Czyli ty wszystkich następnych, resztę wszystkich ty zabijesz, tak?
Prawdopodobnie tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Nie, czy ośmiu, ośmiu chyba ja zabiłem.
Co w tym meczyku.
Tak, w tym meczu zabił ośmiu.
Aha! To mi się popieprzyło, mi się popieprzyło, przepraszam najmocniej. Bo mm, pisał do mnie też kolega z Pandy, y, że ma meczyk ciekawy czołgiem y, M sto trzy, czyli też dziewiąty tier, ale amerykański. Mm, I tam zabił y, dziesięć czołgów. To mi się popieprzyło.
No, co do, co do M sto trzy, no to groźny rywal naprawdę według mnie jest. Jest to naprawdę mobilny.
Mm-hmm.
I tak w jeden na jeden to...
Może być problem.
Jeżeli objedzie, to... Jeżeli cię objedzie, to już jest koniec.
Wiesz co, w jeden na jeden teraz w ogóle cię, ciężko się walczy, nie? Bo y, czasami bywa tak, że gracze jednak mają w zanadrzu trochę tego golda. Jak widzą taką, takiego twardziela S T jeden y, i, i, i walczą jeden na jeden, to możesz, y, możesz po prostu jednak dostawać z golda, nie?
No to...
Czyli czekaj, ja tak zerknę sobie na te twoje goldowe pociski, bo ty nie miałeś, nie miałeś, no nie wozisz, czterysta.
czterysta. Nie, nie, nie wożę.
Akurat jego penetracja jest wystarczająca do walki nawet na dziesiątych tierach, bo jest to prawie dwieście siedemdziesiąt, czyli mm, tyle samo co ma I S cztery. Tak? Tyle samo, nie?
Tak, samo działo.
No to, to jest to same działko, tak.
No, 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 no. No i sobie tu klepiesz te czołgi. A już, no.
No tutaj... No, już, już jakoś wygrywamy.
No. No teraz te trzy czołgi to już są twoje na sto procent. No ale tu już, tu już się chyba nie bałeś tak bardzo.
Tak, dokładnie.
Tiger dwa już ani nie jest za twardy dla ciebie, ani za mocny. Zostało ci dość tego H P, że jeszcze, żeby jeszcze sobie jechać tak na, na skauta, na te, na te, na te czołgi.
Słuchajcie.
No, no szkoda, że powiem, powiem ci, szkoda, że nie grałem tym czołgiem, bo właśnie chwalą go, że jest fajny, a jakoś bardziej zaufałem I S-owi osiem.
Się... Tu w tym momencie tylko się obawiałem S pięćdziesiąt jeden, żeby mnie nie trafił.
Aha.
Ale jakoś gościu musiał być, nie wiem, nieogarnięty czy coś. Nie pomyślał.
Wiesz co, tak zerkam, zerkam i faktycznie X V M opisuje go, że jest tak średnio ogarnięty.
A, no to widzisz.
<laughs>
A co do tego meczyku, no damage to, to, to jest pięć tysięcy, ale po podświetleniu, co można dziwić, jest cztery tysiące.
No, no bo grałeś, gra, pojechałeś w zasadzie tak, ja lubię jeździć na tej mapie medami, czyli pojechałeś na środek i na początku y, podświetlałeś i, i damage'owałeś. A nie! Tyś pojechał w drugą stronę.
Tak, tam w prawo.
No, kurde, sorki, bo ja też, yy, tak jak wspominałem, teraz trochę yy, zacząłem trenować na tej siłce, żeby zrzucić bęben, yy, bo dziesięć lat bez żadnego sportu spowodowało, że, że mam brzuszek troszeczkę, ale już, już waga spada, już jest ok. Może kiedyś wezmę kamerkę na siłownię, to wam pokażę. Dzisiaj yy, po miesiącu treningu już sobie yy, założyłem sto dwadzieścia na klatę, to trzy razy wypchnąłem. A w seriach to setką to macham jak chcę, nie? Czyli, czyli jest spoko.
No, czyli jest spoko.
Czyli już jak ktoś jest takim jakimś zjebanym hejterem i będzie chciał się, kurwa... Nie, żartuję. <laughs> Nie, ja tam na pewno, na pewno, yy, na pewno yy, hejterzy... Yy, nie mam za dużo w ogóle hejterów, nie? No, to jest, to jest dopiero mój początek yy, yy, YouTube, a może kiedyś będę bardziej znany, nie? Yy, mało gameplayowców na przykład tyle pije piwa co ja. Okej.
A tutaj jeszcze ostatni czołg, artyleria.
Okay. I jak już wiemy, to będzie twój kill. Damage pięć tysięcy, ale w chuja po podświetleniu, jak na heavy tanka, nie? Dobrze, że się nie utopił, bo są kolesie, co się topią, nie?
A tu właśnie nie wiem, dlaczego poczekałem chwilę. Mimo skupionego celownika.
No. Ale twój kumpel z Plutonu już dostał na T S-ie informację, że zostaw mi go, jest dobry wynik, nie? <laughs> Bo mógł go zdjąć w zasadzie, kolega.
<laughs> No mógł, ale zostawił.
Czyli podsumowując, S T jeden, S T jeden oceniasz w porównaniu, a jakimi dziewiątkami heavykami już grałeś?
Dobrze. No to, to jest dopiero moja pierwsza dziewiątka, ale...
Aha, czyli twoja pierwsza dziewiątka. Nie popatrzyłem się nawet, ile meczy rozegrałeś. To nieważne.
Sprite tam dziesięć tysięcy, ale dużo, czoł- dużo bitew mam na właśnie na czołgach szóstego tieru.
Uuu. Najlepsze, me-, mi się ba-, najbardziej podobają właśnie, y, gra szóstymi, siódmymi i ósmymi tierami. Tak właśnie mi się, szczególnie plutoniki takimi szóstymi, siódmymi, y, tierami, no to naprawdę możesz w jed-, w jednym plutonie, y, dobrych graczy ogarniętych, y, wygrać mecz, a, a już na dziewiątych, na dziesiątych tierach to nieważne, czy masz, jaki jesteś, y, wyskilowany, to no, ciężko samemu wygrać meczyk na dziesiątych tierach.
Dokładnie.
No to dzięki.
No, do zobaczenia.
Yy... Aha, y, a tam koledzy jeszcze chcieli powiedzieć do zobaczenia?
No, do zobaczenia, trzymajcie się.
Trzymajcie się. Cześć.
No, na razie.